Mówią, że w kosmosie jest oko, które nigdy nie mruga. Astronomowie nazwali je Okiem Saurona, ale to nie jest zwykła gwiazda. To czarna dziura w centrum galaktyki N G C czternaście pięćset pięćdziesiąt jeden. Pierścień gazu wokół niej wygląda jak złowrogie oko. Naukowcy twierdzą, że pochłania całe światy i że patrzy w naszą stronę. Co jeśli to nie tylko zbieg okoliczności, a coś, co obserwuje nas od miliardów lat? Czarne dziury rosną, a to zbliża się. A jeśli to nie jest czarna dziura, lecz oko obcej cywilizacji? Czy patrzymy w kosmos, a tak naprawdę to kosmos patrzy na nas? Daj serce, napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Udostępnij wideo i zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz wiedzieć więcej.